Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj wielki pojedynek Michael Burry, Big Short versus Warren Buffett. O, chodzi tutaj o Apple, ponieważ Michael Burry w swoim statemencie swojego funduszu za pierwszy kwartał wyszła informacja, że ma dwieście, wróć, że ma opcji na wartość, opcji put na wartość dwustu sześciu tysięcy akcji Apple'a, a z drugiej strony Warren Buffett i Berkshire Hathaway opublikowali wyniki za pierwszy kwartał, gdzie dodają zero przecinek czterdzieści trzy procent akcji Apple'a. Jak widzicie, oczywiście to jest ciekawostka, ponieważ no dwieście sześć tysięcy akcji versus prawie cztery miliony akcji, no to są takie tak naprawdę, wiecie, przepaść, jeśli chodzi o, o kapitał. Jest taka ciekawostka, że on, że Michael Burry Big Short shortuje właśnie Apple'a, bo zabezpiecza swoją pozycję. Nie wiem, nie wiem o co chodzi do końca, bo nie ma informacji o cenie strike, o czasu, czasie zapadalności tych opcji put, no ale powiedzmy, gdyby teraz, nie wiem, kupił za sto sześćdziesiąt, w momencie, kiedy Apple był wyceniony na sto sześćdziesiąt dolarów, kupił opcję put, no i w tym momencie, jak jest po sto czterdzieści, to cały czas ma możliwość sprzedaży tych, tych akcji, ale też prawdopodobnie te opcje put zyskały na wartości znacząco przez to, że właśnie spółki technologiczne są w mocnej, w mocnych chwilach spadkowych, no ale tak samo kupił Alphabet czy Metę, więc, więc różne rzeczy tutaj się dzieją, jeśli chodzi o portfolio Michaela Burry'ego, no ale skupmy się bardziej na długim terminie i zakupach Berkshire Hathaway, bo to jest bardzo, bardzo ciekawe wyniki za pierwszy kwartał przyszły i nowe są zakupy, są dodanie nowych, e, wróć, dodanie nowych spółek oraz zwiększenie pozycji na niektórych innych spółkach. Mamy takie zna-, najbardziej znaczące, to mamy Chevron, e, zwiększenie pozycji o trzysta procent, Activision Blizzard zwiększenie o trzysta trzydzieści osiem procent, General Motors, no i właśnie Apple zero przecinek czterdzieści trzy procent oraz takie spółki, które oni teraz dodali, no Citigroup i Paramount Global, więc to są chyba najbardziej interesujące, no czy H P to są najbardziej interesujące tutaj nas pozycje, najbardziej też znane te spółki, no bo takie jak F W O N G, czy F N D, czy R H, czy C E, czy McKesson Corporation, Marker, Ally Financial, no to są jednak takie pozycje już z końca tego ogonu. Poczytajmy sobie, za Paramount Global zapłacili dwa przecinek jeden miliarda dolarów, co daje dziesięć przecinek sześć procent udziału w akcjonariacie, ale bez prawa głosu. Paramount to koncern powstały po połączeniu Viacom oraz C B S-u. Firma idzie w usługi streamingowe, jednak wciąż osiemdziesiąt pięć procent przychodów w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego pochodziło z telewizji, kin oraz praw autorskich i innych. Według założeń zarządu serwisy Paramount Plus i Showtime mają mieć w sumie sto milionów użytkowników pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego, podczas gdy pod koniec marca bieżącego roku miały sześćdziesiąt dwa miliony tutaj użytkowników.
Prawdopodobnie jeśli jesteście starszymi ludźmi, to pewnie może znacie produkcję właśnie Paramount czy Showtime'u, te, te seriale czy filmy. To są jednak, jest target dla, do, na starsze osoby, seriale, dużo seriali detektywistycznych też. Walor Paramount jest tani, przy wycenie rzędu osiemnaście przecinek trzy miliarda dolarów, C Z do pięć przecinek trzy. Akcje są handlowane spodziewane zyski za czwarty kwartał razy jedenaście przecinek pięć. Przy tym spółka może się pochwalić stopą dywidendy na poziomie trzech procent. Mam tutaj wykresik w tym momencie, trzydzieści jeden dolarów. Jak widzicie, jest dziura po informacji, że Warren Buffett i Berkshire Hathaway wchodzą w Paramount, no to od razu jest skok, tak samo jak Twitter z Elonem Muskiem. Pytanie, czy ta luka nie wypełni się w dół jednak. Zobaczymy. No i właśnie, zysk prawie rzeczywiście trzy procent, dwa przecinek sześćdziesiąt sześć procent, ostatnia dywidenda. Kwartalnie czy rocznie, no to są i przychody na stałym poziomie, czasami też zwiększony versus dwa tysiące osiemnasty, no i zysk cztery, cztery, ponad cztery i pół miliarda dolarów, wzrost inwestycji dziesięć procent, marża zysku netto jedenaście przecinek sześćdziesiąt sześć procent i to jest właśnie zakup Berkshire Hathaway. Pytanie właśnie, jak sobie poradzi Paramount i Showtime w następnych latach, czy będą właśnie celowali też w młodszą widownię. Zobaczymy, jak tu będzie wyglądała walka Amazon Prime, Netflixa, Roku i innych wszystkich tych, czy Apple T V, te wszystkie platformy stream, streamujące będą walczyć o klienta. Ja się bardzo cieszę, będziemy mogli po prostu zobaczyć coraz lepsze produkcje i coraz lepsze promocje i spadną też ceny, więc bardzo się cieszę, że też tutaj Paramount będzie walczył o klienta. Mam nadzieję, że też wyjdzie na inne kraje świata i będzie budowało swoje przewagi konkurencyjne. Drugi zakup, który tutaj został opisany na strefie inwestorów, to jest Citigroup. Wielka bankowa grupa Citi ma nowego udziałowca, jest nim Berkshire Hathaway. W pierwszym kwartale wehikułu Warrena kupił udziały za trzy miliardy dolarów. Komentatorzy podejrzewają, że za tą decyzją stoją oficerowie inwestycyjni Buffetta, Ted Welcher oraz Todd Combs, którzy zarządzają trzydzieści pięć miliardów dolarów z czterystu miliardów dolarów aktywów Berkshire Hathaway. Co ciekawe, Citigroup przechodzi turbulencje, nie wypełnia prognoz finansowych, ma problemy z realizacją nakazów ze strony regulatorów. Niedawno grupa zapłaciła czterysta milionów dolarów kary za różne nadużycia. W dodatku wyszła lub wychodzi z kilku dużych rynków: Australia, Chiny, Rosja. Jednak pod wodzą nowego C E O Jane Fraser powstała strategia, która ma zapewnić grupie powrót ze wskaźnikiem R O E na poziomie jedenaście do dwunastu procent w ciągu pięciu lat. Wczoraj po publikacji informacji o wejściu B R K do, B R K do akcjonariatu, kurs Citigroup zwyżkował o niemal osiem procent. To był artykuł z osiemnastego maja, więc jak to nagrywam, to było wczoraj. Mamy Citigroup na poziomie czterdzieści dziewięć dolarów, trzy procent na zakończenie właśnie sesji. I pytanie, czy ta luka też nie będzie tutaj wypełniona po właśnie widzicie, w tej sesji czy w następnych sesjach. Jestem bardzo ciekaw, no ale zakupy, zakupy zostały zrobione. Co jeszcze oczywiście dokupowali? To Chevron. Chevron, jak pewnie znacie, jest to firma założona w tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Czajcie to? Znana, znana spółka. No i sto sześćdziesiąt osiem dolarów w tym momencie mega sobie daje radę, jak wszystkie inne podobne no, spółki z tego segmentu od początku roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, dlatego też Berkshire Hathaway bije szeroki indeks giełdowy, z tego powodu, że mają właśnie dużo spółek energetycznych, chemicznych, budowlanych, złoto i tak dalej, znaczy w sensie firm produkujących złoto, czyli taki um, biznes tradycyjny i to, i to po prostu sobie świetnie performuje od początku roku, więc dlatego też Berkshire Hathaway pobiło na przykład indeks Cathie Wood, Cathie Wood technologicznych spółek. Więc jeszcze to, co dokupili, to był Occidental, Occidental Petroleum, Oxy, i tak samo wykres oczywiście od roku, początku roku dwa tysiące dwudziestego drugiego świetnie, świetnie sobie tu performuje, prawie sto, ponad sto procent w tym momencie, plus jeszcze ostateczna taka pompa, że Berkshire Hathaway do, e, doszedł do akcjonariatu. Pytanie właśnie, czy nie było to jeszcze kupowane wcześniej. W każdym razie e, dobre, dobre wyniki. Activision Blizzard zwiększone i te inne wszystkie informacje możecie sobie sami znaleźć w internecie. Więc poszli na zakupy, oni kupują od pierwszego kwartału, zaczęli, zaczęli kupować. Pytanie, czy w, w kolejnych miesiącach, na przykład w, we wrześniu, czy, czy nie wiem, w sierpniu dowiemy się, jak było z drugim kwartałem, czy na przykład teraz czegoś nie kupują. Jestem ciekaw właśnie was. Czy sądzicie, że Berkshire Hathaway teraz kupuje, w tym momencie? I, i tyle. Jestem ciekaw waszego zdania. Kupują. No nie? Coś, coś na pewno zawsze można na takich przecenach, widzicie, kupować. Czekali z zakupami, dużo rzeczy teraz podejrzewam sobie dokupią, kiedy się już właśnie te emocje na rynku schłodziły lekko. I jestem ciekaw waszego zdania, co może jeszcze kupić Warren Buffett. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć.